Witam serdecznie w kolejnym Aceranku. Dzisiaj chciałbym z jednej strony wrócić do bardzo starych wydarzeń, a z drugiej strony pokazać nam wszystkim, że te stare wydarzenia tak naprawdę realizują się i dzisiaj. I to w życiu wielu ludzi. Wiemy z lektury Biblii, że Izraelici zostali wyprowadzeni ze swojej ziemi z powodu nieposłuszeństwa dla swojego Boga. Rozpoczęło się siedemdziesiąt lat niewoli babilońskiej. I kiedy ten czas zakończył się, to tak bardzo skracając tę historię, możemy przeczytać fragment Księgi Ezdrasza od pierwszego wersu pierwszego rozdziału. W pierwszym roku panowania Cyrusa, króla perskiego, aby się spełniło słowo Pana wypowiedziane przez usta Jeremiasza, pobudził Pan ducha Cyrusa, króla perskiego, żeby ogłosił ustnie, a także pisemnie, w całym swoim królestwie, co następuje. Tak mówi Cyrus, król perski. Wszystkie królestwa ziemi dał mi Pan, Bóg niebios. On też rozkazał mi, abym zbudował mu świątynię w Jeruzalemie, która jest w Judzie. Kto więc spośród was należy do jego ludu, niech jego Bóg będzie z nim. Niech wyruszy do Jeruzalemu, które jest w Judzie, i niech buduje świątynię Panu, Bogu Izraelskiemu. To jest bowiem ten Bóg, który jest w Jeruzalemie. Wszystkich tych więc, którzy się zachowali w jakiejkolwiek miejscowości, gdzie byli przychodniami, niech wesprą mieszkańcy tych miejscowości srebrem i złotem, mieniem i bydłem, nie licząc daru dobrowolnego dla świątyni Bożej w Jeruzalemie. Przyznajmy, że wydarzenie iście niezwykłe, niesamowite. Oto mija siedemdziesiąt lat i za sprawą Boga król perski Cyrus ogłasza, że ci, którzy niegdyś zostali wyprowadzeni z Jeruzalemu, ich potomkowie, gdziekolwiek mieszkają, gdziekolwiek żyją, mogą wracać do swojego kraju. Mało tego, mają prawo do tego, aby mieszkańcy czy współmieszkańcy obdarowali ich złotem, srebrem, bydłem i, i czym tam jeszcze było to możliwe.
Można powiedzieć, chwała Bogu. Oto niesamowita rzecz dzieje się no, na naszych oczach, bo jesteśmy czytelnikami tego. Żydzi, naród wybrany, wracają do swojej ziemi. Ale cóż to się dzieje? Kiedy sięgniemy do drugiego rozdziału, to czytamy w zdumieniu, że całe to zgromadzenie liczyło razem czterdzieści dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osób. To zdumiewające. czterdzieści dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osób. A chciało się powiedzieć, a gdzie reszta? A gdzie jest reszta? Wiemy, że później jeszcze około dwudziestu siedmiu tysięcy przyszło z Nehemiaszem. To też ciekawe, że przyszli dopiero później. No ale to jest kropla w morzu tego narodu. Co się stało? Wybrany naród. Bóg, co prawda, usunął ich z ziemi, z ziemi obiecanej, z ziemi odpocznienia, ale Bóg nie zerwał z nimi przymierza i Bóg im obiecał, że po siedemdziesięciu latach będą mogli wrócić. Czytamy Księgę Daniela, który naprawdę z wielką miłością i, i z wielką wiarą czekał na ten dzień. Liczył te dni, modlił się w tej sprawie. No ale przecież nie tylko on, wielu innych również. I kiedy rzeczywiście nastał ten dzień, kiedy mogli wrócić i nawet, czego się nikt nie mógł przecież spodziewać, ówczesny król perski Cyrus daje im takie możliwości, takie uprawnienia. Można powiedzieć, że obsypuje ich bogactwem, tylko wracajcie. To zaledwie resztka decyduje się powrócić do Izraela. To jest i smutne, i przerażające, ale też dające wiele do myślenia. Przez te siedemdziesiąt lat Izraelici na obczyźnie, można powiedzieć, że zapuścili korzenie. Większość tego pokolenia, które zostało wyprowadzone z Izraela, z Jeruzalemu, już nie żyło. Żyli ich potomkowie, dzieci, wnuki, prawnuki.
Ci ludzie formalnie byli Żydami, formalnie czytali zakon, zbierali się na modlitwach, ale ich serce nie wróciło do Boga. Oni już nie kochali tej obiecanej ziemi. Oni już nie byli zainteresowani, aby zaczynać jakieś nowe życie. Już mieli swoje interesy, już mieli swoje znajomości, swoich przyjaciół. Wielu z nich sprawowało wysokie urzędy, ponieważ byli ludźmi cenionymi, jeśli chodzi o swoje umiejętności, o mądrość, wykształcenie. Tak było zresztą zawsze w historii. Czy ta cała sytuacja uczy nas czegoś? Oczywiście. I to jest bolesna nauka. I powinniśmy naprawdę zwrócić uwagę na to, o czym dzisiaj mówimy. Po pierwsze, to Bóg wybrał sobie Izrael. To Bóg uczynił ich narodem wybranym. I od tego nie ma właściwie żadnego odstępstwa. Nie ma co dyskutować w tej sprawie. Apostoł Paweł w liście do Rzymian szeroko to uzasadnił, szeroko to opisał. Niektórzy próbują to w jakiś sposób podważyć, ale nie ma to sensu. Kiedy patrzymy na Nowy Test- na Stary Testament przez pryzmat Nowego Testamentu, no czego uczy nas apostoł Paweł i czego uczy nas w szczególny sposób w drugim liście do Koryntian, to dopiero zaczynamy mieć pełen obraz tego, czym on jest tak naprawdę i jak wiele możemy się z tych starych wydarzeń i obrazów nauczyć. Oto mamy w Księdze Ewangelii Mateusza taki fragment, jedenasty rozdział, dwadzieścia siedem. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego. I nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nie, nikt nie zna Ojca, tylko Syn. I temu, komu Syn zechce objawić. Objawić, Greka mówi odsłonić. Kojarzy nam się to z Księgą Objawienia, księgą, która odsłania to, co do tej pory zakryte. Słowa Jezusa mówią w bardzo prosty sposób. Nie możesz być zbawiony inaczej, jak tylko wtedy, kiedy Bóg okaże ci łaskę. I koniec. Nie możesz poznać Ojca, nie możesz poznać Syna, jeżeli Syn ci tego nie umożliwi. I jeżeli Ojciec nie odsłoni ci prawdy o Synu.
Jesteśmy absolutnie na łasce Boga, jako ludzie, jako grzesznicy. Tak jak niegdyś na łasce Boga byli ludzie, Abraham i jego, jego rodzina, którzy nie znali Boga, ale Bóg zechciał z nimi nawiązać przymierze. Podobnie dzieje się w dzisiejszych czasach. Bóg wychodzi naprzeciw ludziom, objawia im siebie i jak mówi chociażby Jan trzy szesnaście, ci, którzy uwierzą, są zbawieni. Ze względu na ofiarę Jezusa Chrystusa, ze względu na przelaną tam krew. Bóg wszystko przygotował i z łaski nawiązuje z nami relacje. I co dzieje się dalej? Co dzieje się dalej? Co powinno być, e, można powiedzieć, odpowiedzią ze strony człowieka? To samo, co miało być odpowiedzią ze strony Izraela. Bóg jednego tak naprawdę pragnął, aby ci ludzie Go miłowali. Całym swoim sercem, całą swoją duszą, wszystkimi swoimi siłami. Aby ci ludzie Go miłowali. Owszem, było szczegółowe prawo, ale najważniejsze było to, żeby Izraelici kochali Boga i wierzyli Mu. Reszta, można powiedzieć, wynikała wprost właśnie z tego największego przykazania. Jak jest z nami? Czego Bóg od nas oczekuje wtedy, kiedy nas zbawia? Że będziemy się modlili, że będziemy chodzili do kościoła? Że będziemy czytali Biblię, że będziemy składać ofiary na rzecz Kościoła, że będziemy tacy porządni, tacy mili, sympatyczni, dobrzy? Nie, Bóg w ogóle tego nie oczekuje od nas. Bóg oczekuje od nas tylko jednego. Abyśmy Go miłowali całym swoim sercem, całą swoją duszą, ze wszystkich swoich sił. Czy tak jest? Czy tak się dzieje? Czy wszyscy zbawieni w Jezusie Chrystusie właśnie w taki sposób odpowiadają swojemu Bogu? Obawiam się, że nie. Obawiam się, że mamy podobny problem, jak mieli Izraelici. Oni ponieśli słuszną karę, ale mieli obietnicę, że wrócą. Wrócą do swojej ziemi. Wrócą do odpocznienia.
Wierzący człowiek wchodzi w odpocznienie, ale oczywiście może chodzić własnymi drogami. Ma do tego prawo. Natomiast pierwszy list Jana w pierwszym rozdziale, w dziewiątym, od siódmego do dziewiątego wersetu warto to przeczytać. Mówi o tym, że jeśli zgrzeszymy, to gdy wyznajemy swoje grzechy, zostaje nam przebaczone, a więc wracamy do tej właściwej relacji z Bogiem. Nic więcej nie trzeba, ale prawdziwe przeproszenie, prawdziwa pokuta, prawdziwe wyznanie. Nie chodzi o to, co powiedzą z usta, ale chodzi o to, co uczyni serce. Usta są tylko, są tylko funkcją tego, co dzieje się w sercu człowieka. Usta, w zasadzie słowa, są tylko funkcją. Mamy dokładnie ten sam problem. Dzisiaj Bóg wzywa, obiecuje błogosławieństwo, a ludzie nie odpowiadają. Czy tak jest? Niektórzy powiedzą, że nie, że to przecież tak nie jest. Jest tak. Znowu Ewangelia Mateusza i znowu szesnasty rozdział, dwudziesty czwarty i piąty wersety. Wtedy Jezus rzekł do uczniów swoich: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Bo kto by chciał życie swoje zachować, utraci je. A kto by utracił życie swoje dla mnie, odnajdzie je. W swojej istocie to, co Jezus mówi tutaj, jest bardzo podobne do tego, co przygotował Bóg dla Izraelitów. Czytaliśmy z jedenastego rozdziału Ewangelii Mateusza. Tam jest wyraźnie powiedziane, że nie możesz być zbawiony, jeśli Bóg nie okaże ci łaski, jeśli Bóg się nie objawi tobie. Ale tu jest coś innego powiedziane. Minęło raptem pięć rozdziałów, jeżeli tak można liczyć. Jezus mówi: jeśli chcecie za mną iść, jeśli chcecie mnie naśladować, to weźcie na siebie swój krzyż, musicie się też siebie zaprzeć, no i chodźcie za mną. W ten sposób oczywiście stracicie swoje życie, ale zyskacie zupełnie nowy rodzaj życia. Jak wielu chrześcijan odpowiada na Boże wezwanie? Sami sobie odpowiedzcie. Ja twierdzę, że niewielu. Ja twierdzę, że niewielu. To bardzo smutne i przerażające. Historia się po prostu powtarza. To jest ta sama historia, Można powiedzieć, że dwa tysiące, no dwa i pół tysiąca lat na okrągło je, tę historię dzieli. Mówię o nas, nie o tekście biblijnym. Nic się nie zmienia. Wracajcie, mówi Bóg do Izraela. Nie, nie wrócili. Chodźcie za mną, mówi Chrystus. Nie, niewielu jest zainteresowanych. Tak jak Izraelici zapuścili korzenie w tym świecie. Mają swoje biznesy, swoje interesy, mają swoich przyjaciół, swoje sprawy. Mają wszystko to, co świat daje. Ale żyją bez Boga. Jezus mówi, choćbyście cały świat pozyskali, ale na swojej duszy szkodę ponieśli, to cóż wam to wszystko da? Cóż wam to wszystko da? Historia Żydów pokazała, że ci, którzy nie wrócili, przechodzili potężne prześladowania. Natomiast ci, którzy wrócili, lekko nie mieli, ale aż do siedemdziesiątego roku po Chrystusie mieszkali w swoim kraju, przeżyli przyjście Mesjasza, niestety zamordowali go, ale to jest inna sprawa. Mogli widzieć niezwykłe rzeczy i wcale nie musieli tak skończyć, jak skończyli. Dzisiaj Bóg wzywa do społeczności ze sobą, ale niewielu tych, którzy niegdyś zostali przez Niego powołani, chce żyć życiem pełnym wiary, pełnym zwycięstwa, pełnym nadziei. Wolą żyć swoim życiem. W dzisiejszym świecie to jest przerażająco widoczne, ponieważ widzimy, jak w serca chrześcijan wdarł się strach, wdarło się przerażenie, wdarła się niemoc, niewiara. No ale czego się można spodziewać po ludziach, którzy nie oddali całkowicie swojego życia Jezusowi Chrystusowi? Ludziom się wydaje, że jeśli będą żyli swoim życiem, to przecież jakoś tam to zbawienie zachowają, a nie narażą się na wiele niebezpieczeństw wynikających z tego, że śmiało głoszą Ewangelię. No, nie byłbym taki pewien, że mają rację. Nie jestem zwolennikiem tego, że chrześcijanie tracą zbawienie. Takiego myślenia raczej w Biblii nie ma.
Natomiast w jakimś momencie swojego życia chrześcijanie mogą z własnej nieprzymuszonej woli zrezygnować ze zbawienia. Właśnie dla wygód, bogactwa, pseudobezpieczeństwa, jakie oferuje, oferuje ten świat. Niemożliwe? To się rozejrzyjcie wokół siebie. Tacy jesteśmy wszyscy przekonani, że ci, którzy dzisiaj żyją byle jakim życiem, a niegdyś naprawdę doznali zbawienia, nadal są zbawieni? Tacy jesteście pewni? Ja bym nie był taki pewien. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, że oni nigdy nie byli zbawieni. To jest takie proste wyjaśnienie, które, delikatnie mówiąc, nie jest zbyt mądre, no ale niech żyją w swoim przeświadczeniu. Prawda jest taka, że kiedy dzisiaj Bóg wzywa ludzi do pójścia za swoim synem, do naśladowania swojego syna, to nie robi to po to, żeby ludziom utrudnić życie, tylko robi to po to, żeby ludzie zaczęli dojrzewać duchowo, dorastać, przejmować pełnię błogosławieństwa, doświadczać niezwykłej chwały, stawać się prawdziwymi dziedzicami Królestwa Bożego nie tylko w teorii, ale w praktyce, doświadczając właśnie tego Królestwa. Tak mówi Słowo Boże. Dzisiaj spotykam wielu chrześcijan, który, którzy, można powiedzieć, że są żebrakami duchowymi. Kiedy ich zapytasz, jak im się żyje, to przewracają oczami, machają rękami i często nawet im się nie chce odzywać. Przecież Bóg im nie przygotował takiego losu. Przecież Bóg przygotował dla nich cudowne życie, pełne chwały, pełne mocy, pełne zwycięstwa. Tak, to może być życie również w trudach, w znoju, ale nigdy w klęsce, nigdy w rozpaczy, nigdy w strachu. Zawsze w chwale. Drodzy bracia i siostry, jak jest w naszym życiu? Gdzie jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Niech nas Bóg błogosławi i prowadzi w Jezusie Chrystusie. Amen.